Witajcie, to my, Jelenie Jaja,
Witamy Was bardzo serdecznie.
Wiele osób pyta, jak mamy na imię, no to się przedstawimy. Ja nazywam się Michał.
Sebastian.
I Piotrek.
Słuchajcie, zanim rozpoczniemy jeszcze to nasze świetne Q&A i będziemy sobie tu śmieszkować i mówić o poważnych rzeczach, to chcieliśmy Was serdecznie zaprosić na Szlachetną Paczkę. Jest to akcja, która odbywa się co roku. Nasz znajomy, który często u nas występuje, Mirek, zachęcił nas do tego, żebyśmy to popromowali. No i z racji tego, że fajna jest ta akcja, to chcieliśmy wesprzeć to i jeżeli macie ochotę przyjść, albo jesteście z Łodzi, albo spoza Łodzi, przyjść 6 września o godzinie 16 na Placu Manufaktury i pobawić się w tę akcję, to serdecznie zapraszamy, a więcej info znajdziecie już pod tym linkiem gdzieś, gdzie go później <laughs> umieścimy po prostu w postprodukcji.
Tutaj. Wbijajcie, wbijajcie, zapraszamy.
Tak.
Chyba lecimy z Q&A.
Lecimy z Q&A, pewnie, że tak.
No.
Będziemy zerkać na telefony, no bo mamy tutaj powybierane pytania od was.
Ready.
Było mnóstwo pytań, bardzo ciekawych zresztą. Sporo się powtarzało, no wybraliśmy takie, które no mniej więcej są no fajne.
<laughs> I tak, i przede wszystkim jeszcze znowu, zanim zaczniemy to wszystko, to chcieliśmy Wam po prostu bardzo, bardzo serdecznie podziękować, że jest Was już tak dużo. W ogóle nie spodziewaliśmy się w ogóle, że to w ogóle dojdzie do takiej skali. Mega się cieszymy, to była nasza jakaś taka zajawka, którą robiliśmy, a zaraz o tym opowiemy. Ale dziękujemy Wam serdecznie i kurczę, no, to jest jakaś rzeźnia, no bo 300 tysięcy osób mieć fajnych osób, rówieśników, często nierówieśników, którzy lubią tego typu humor, no to kurczę, żyć nie umierać, słuchajcie, no i
I lecimy z tematem.
No.
to jest fajowe i mega Wam dziękujemy. A tak w ogóle taka energia trochę spsiaczała, dlatego że śpimy po prostu po 2 godziny ostatnio przez 2 tygodnie i stąd...
Po 15 minut w zasadzie.
<laughs>
No mamy dużo pracy, zaraz opowiemy wam o wszystkim.
Kilka pytań odnośnie tego, czy mamy dziewczyny, no to chyba każdy już powinien się wypowiedzieć na ten temat.
Tak.
Nie.
Ja akurat, znaczy spotykałem się z dziewczyną, ale nie wyszło, więc nie mam już. <laughs>
No to tyle.
Aktualnie.
Na razie, widzimy się w kolejnym Q&A.
Halo, halo. <laughs>
<laughs> Pytanie pierwsze i nara.
W ogóle dziękujemy wam, że nie zadawaliście też takich śmieszkowych pytań. <laughs> Dla nas to nam dało szansę
Czy chamskich, nie.
Nie no, kilka było.
na jakieś konstruktywne odpowiedzi, no bo nie chodzi tylko o śmieszkowanie, możemy na nie też odpowiedzieć, ale no chcielibyśmy, abyście nas poznali, tak? Żebyście nas zobaczyli, poznali i tak dalej. Jogobela pyta, ile macie centymetrów wzrostu? No ja mam 1,94 m, 5.
No, Michał w ogóle jest wielki chłop. Ja mam 186 cm
No to wysoko.
Ja mam 1,80 m, tam ktoś kiedyś pisał, że czy jestem karłem.
wzrostu.
To nie no, ten 1,80 m mam.
Nie, nie jest po prostu.
Ale Piotrek myślał o tym, żeby być karłem w ogóle.
Normalnie mam 1,80 m.
<laughs> O, to zobaczcie, teraz jak wstałeś, to już poza kadrą wyszedłeś, to spoko.
My
To widać, że
To jest normalne,
jesteśmy
jesteś
to jest
wysocy.
wysoki.
1,80 m, to jest normalny wzrost, więc nie nazywaj mnie karłem, człowiek.
<laughs> A gościu po drugiej stronie w ogóle też z karmem, nie?
Pytanie teraz, panowie, Fuchs65 pyta, czy jesteśmy z Łodzi.
Gościu chcieli poderwać w ogóle.
Studiujemy w Łodzi. Ja jestem z Zielonej Góry.
Ja jestem ze Słupska, w zasadzie już z Kobylnicy, tam gdzie nagrywają Adam i Tata. Prawda? <laughs>
A ja jestem z Górów, jako krynicki góral z Krynicy Zdrój. Pozdrawiam całe miasto też, całą Krynicę Zdrój. Też kibicuję.
Tak, ja też Słupsk pozdrawiam w ogóle. Cześć.
Dobra, Mateusz Paćmaga. Czym zajmujecie się poza YouTube'em? To jest kilka w ogóle takich pytań, nie tylko Mateusz o to pytał. Zajmujemy się wieloma rzeczami w sumie, no bo to jest tak, jak wspominaliśmy, to jest teatr, to są seriale czasami też. Ja robiłem zdjęcia od lat jako fotograf i możecie też zobaczyć mojego Instagrama tutaj.
Też takie pytanie odnośnie też hobby od razu, nie? W sumie.
Mhm, no tak, tak, absolutnie.
Tak, no hobby, no grałem w koszykówkę kiedyś, jeździłem na BMX-ie, nie byłem w tym jakoś wybitnie dobry, ale no to była jakaś też pasja. Tyle, no to nasze pasje, no to na pewno, moje na pewno jest fotografia i też operatorka, no bo też się tym zacząłem zajmować podczas, jednocześnie jak się uczyłem na Wydziale Aktorskim, to jednocześnie się przyuczyłem, czy brzydko, <laughs> jednocześnie się przyuczyłem tej operatorki, no i to jest w ogóle mega, mega zajawka dla mnie też, jakiś temat też oczywiście poza tym aktorstwem, poza szkołą i tyle, no.
No i to Michał ustawił kamerę dzisiaj. No, Piotr?
No to, a to po kolei.
Po kolei?
No
No to teraz
No.
dobra.
Dobra, to lećmy po kolei. Tak, ja mam też zainteresowanie swoje poza kanałem, to jest muzyka. Produkuję ją już bardzo długi czas, około 10 lat. Pracuję w FL Studio, pozdro dla kumatych. Zrobiłem masę utworów za granicą, wydawałem w wielu wytwórniach, między innymi w Spinnin' Records, to też jest największa wytwórnia muzyki elektronicznej na świecie, jeżeli ktoś ogarnia. To mniej więcej takie klimaty. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej mojej muzyki, to zapraszam tutaj. Sebastian Ferlei. No i to w zasadzie chyba tyle, jeżeli chodzi o zainteresowania poza tym.
No to poza YouTube'em w zasadzie się niczym nie zajmuję, nigdzie nie pracuję i tak dalej. Jeśli jest czas, no to takim hobby jest dla mnie, ja uwielbiam rysować i jakieś tam portrety czy karykatury. No i też czytać książki i filmy oglądać. Dużo masę filmów w zasadzie od gimnazjum jestem chyba jednym z większych piratów w Krynicy Zdrój. Mam naściągane w ciul filmów. Jak przyjdzie teraz <laughs> jakaś kontrola do domu, to nie no, trzeba te płytki trzeba jakoś schować po prostu.
do mikrofali.
Piszcie w komentarzu, czy macie jakieś pudełka na jego płyty.
Nie, jestem fanem filmów i myślę, żeby w przyszłości też, kurczę, żeby to też poszło w fajną stronę filmową ten kanał i też trochę reżyserować.
Tak, bo też już tam już poza pytaniem chcieliśmy wam powiedzieć, że tak naprawdę kiedyś chcielibyśmy zrobić trochę z tego kanału taką mini wytwórnię filmów krótkometrażowych, filmowych, seriali i tak dalej.
Tak, seriali.
Oczywiście z naszym poczuciem humoru często, ale po prostu chcielibyśmy się też w aktorstwo po prostu pobawić, nie?
To jest takie marzenie, no.
Żeby sami stworzyć sobie miejsce pracy. Więc
Jednak każdy czuje tą potrzebę, żeby gdzieś tam grać, nie?
no, nie jeździć tylko na castingi, jakby czekać na telefon, ale samemu wykazywać jakąś inicjatywę i bawić się w film, więc mamy taką zajawkę, Piotr pisze zajebiste scenariusze, zresztą Michał też, bo ostatnio napisał taki scenariusz do serialu, że jesteśmy mega wszyscy we
Tak, oczywiście.
No.
trzech podjarani i będziemy to jakby próbować wycisnąć z tego na maksa. Ja się jaram tym serialem, bo ja zrobię do niego muzę, wiesz. To nie jest tak, no masz Michał, powiesz temu koledze.
Oczywiście, tak. Dobrze. <laughs> Dobra, już wszystko na ten temat, to lecimy dalej.
<clears throat> Chyba tak.
Mam dwa pytania fajne. OCN3K. Macie scenariusz czy spontan?
Czy to zależy o co chodzi.
Zależy.
Jeśli chodzi o te akcje na ulicy, które wyglądają tak, że ja zakładam okulary, chłopaki chodzą ze mną, nagrywają, znaczy po prostu dodają odwagi, proponują jakieś swoje pomysły.
Teksty podrzucam, tak.
Większość rzeczy jest na spontanie, to są jakby takie rzeczy, które bierzemy od ludzi gdzieś tutaj, z obserwacji, z tego.
No nie da się tego przewidzieć.
Mhm.
Ja też mam też coś takiego, że często sobie gdzieś tam zapisuję kilka pomysłów i później w komórce sprawdzam i przed jakąś akcją sobie po prostu przypominam. O, tutaj na przykład kocham pani Bolonę, jakiś tekst czy coś takiego.
Piotr też ma łatwość taką w podchodzeniu do ludzi.
No.
Piotr ma taką łatwość, że na przykład no ja mam prawie 2 metry, Sebastian też jest wysoki. To nie chodzi o to, że Piotrek jest mały, tylko on ma po prostu...
Nie, no to już było pytanie, mam 1,80 m, to jest normalny wzrost.
On ma taką aparycję, że ludzie w ogóle, wiecie, w ogóle nie boją się Piotrka i nie reagują negatywnie na jego zaczepki, tak? No bo były próby
To nie są chamskie też rzeczy, nie wyciągają się tak.
No.
i to są rzeczy pozytywne, tylko że ludzie bardzo pozytywnie odbierają. I tu od razu uprzedzam wszelkie pytania, czy mieliśmy jakieś bicie, uderzenia, czy jakieś chamskie reakcje.
Tak, tak. Nigdzie nie... Jedna może gdzieś była, ale to by było, nie wiem, to <laughs> w zasadzie ktoś tam był lekko podpity czy coś i to są przeważnie jakieś odmruknięcia,
Myku z suchara znowu.
Tak.
raczej fizycznych rzeczy no nie było.
Żadnych nie było fizycznych reakcji.
Ja też bym się był w stanie obronić, bo tam mam jakiś tam pomysł.
Pomimo tego, że jesteś niski.
Znaczy, stary, ja mam 1,80 m, ja nie jestem karłem, co chwilę, <laughs> no dobra.
A teraz kamera powinna zjechać na takim drabinie, stary.
Moi drodzy, nie było żadnych ataków fizycznych, dlatego że te materiały nie są chamskie i nigdy nie mamy na celu kogoś urazić albo wejść kogoś tak mocno w prywatność, żeby zrobić mu przykrość.
Tak.
I staramy się być mega delikatni w tych sprawach i wrażliwi, bo wiemy, że każdy ma różny dzień, niektórzy ludzie mają doła pewnego dnia, my do nich podbijamy i próbujemy śmieszkować. Wiadomo, że trzeba uszanować czyjąś prywatność. Moi drodzy, wielu z Was pisze do nas z podziękowaniami, że uratowaliśmy dzień, że rozbawiliśmy, że pomogliśmy w trudnych chwilach, oglądając te materiały, i to jest dla nas największa nagroda, no bo to o to też chodzi, tak? No i tak jak wspominałem, jest Wiele sytuacji w życiu, gdzie jesteśmy w trudnym etapie, tak? Nie zawsze jest tak, że jesteśmy na fali, wszystko nam się udaje i mamy czasami trudne sytuacje. I dla nas jest no, mega miłe i to jest mega docenienie, kiedy ktoś z dołem pisze do nas, że dzięki nam w ogóle poprawił mu się humor i czuje się lepiej i to jest chyba największa nagroda. No.
Tak, i odnośnie właśnie komentarzy tutaj tego, że nawet pod tym filmikiem nie ma praktycznie w ogóle hejtu, znaczy to też kształtuje jakby naszą publikę i to jesteście wy i my jesteśmy z tego dumni, że no, praktycznie po każdym filmiku czytając komentarze, a jest ich sporo, staramy się gdzieś tam mniej więcej przeczytać wszystko i odpowiedzieć też na niektóre tam rzeczy. Czasami to są jakieś głupie tam dziękujemy, dziękówki, pozdrówki, ale żeby to było, żeby była ta aktywność, staramy się wam odwzajemnić to i
Tak, czytam.
Mega to doceniamy, tak.
często też nie ma czasu na to, ale jak jest, to też właśnie się staramy przeczytać większość tych komentarzy. No i zauważamy, że jest mało, znaczy no jest, wiadomo, hejt zawsze będzie, ale to jest fajne to, że no jest zajebista publika i za to wam dziękujemy, no, za to wsparcie.
Tak.
A na Facebooku, jak piszecie do nas wiadomości, to chyba zawsze odpisujemy. No to jakoś tak jest, że staramy się naprawdę w 100% to trzymać, bo no.
Tak, tak jest.
Zresztą zapraszamy do nas na Facebook. Jak ktoś
Tutaj.
Tak, no mamy...
I tutaj.
nie wiedział, nie znał,
I grupy tajnej
Bardzo nam
nie widział.
na Facebooku.
zależy na rozwinięciu Facebooka, bo on trochę się nie przekłada na YouTube. Tutaj jest 300 tysięcy subskrypcji, tam jest tylko 30 tysięcy fanów, a myślę, że większość z Was chciałaby też sobie zobaczyć jakieś zajawki, czy jakieś dodatkowe zdjęcia, czy kulisy, które są na Facebooku, także zapraszamy Was tutaj, <laughs> gdzieś się pojawi
I tutaj, wbijajcie.
Tak.
przycisk. Jeśli macie ochotę, zachęcamy Was do polajkowania i Facebooka, i Instagrama, na którym też są zdjęcia z kulis i...
Co z waszą aktorską przyszłością? Zobaczymy was kiedyś gdzieś indziej? No może, że tak jak wspominaliśmy, można zobaczyć w teatrach i w serialach, pewnie też w filmach też mamy projekt taki duży, pełnometrażowy. Jeżeli nie możemy zdradzać na razie tytułu, ale prawdopodobnie, jeżeli się wszystko uda, to ruszymy w październiku w trójkę w filmie pełnometrażowym, który będzie w kinach.
Tak no i też wypatrujcie różne seriale, bo gdzieś tam się pojawia ja też i...
Tak, gdzieś tam będziemy.
A, Michał też, bo przecież razem byliśmy ostatnio w serialu. Słuchajcie, ale to wypatrujcie nas, nie?
Tak. <laughs> Musicie znaleźć, nie będziemy szukać.
Zobaczymy, czy nas znajdziecie.
Ja raczej się nigdzie nie będę pojawiał, bo po prostu jestem za bardzo śmieszny i nie chcę nikogo wkurzać.
No. No to nieprawda, tak gada.
<laughs>
Na pewno będzie grał też grał w reklamach i
Co?
Znaczy fajnie by było, no ale widzisz, no taka morda.
tak dalej.
Piotrek, do ciebie jest pytanie, słuchaj.
Kto pierwszy, bo to zawsze kto ma...
Kto z was ma prawko?
No to każdy z nas ma prawko.
No właśnie.
To prawda.
<laughs> No dobra, w temacie, jedźmy dalej.
Dobra, jedźmy dalej.
Lećmy dalej, ale to czekaj tutaj, bo to mamy, tak?
Dobra.
Ile zarabiacie na YouTube?
Ile zarabiacie na YouTubie?
Zarabia się około średnio na naszym kanale, to jest około 1000 zł z AdSense'a.
No 1000, 1200 jakoś.
1200 zł, 1000, no z AdSense'a miesięcznie, tak?
Z samych reklam, no to jest tak.
I tutaj mówimy uczciwie, można zarobić na YouTube, jeżeli lokuje się produkty. My na razie nie lokowaliśmy dużo. Mamy nadzieję, że też będziemy mieli szansę polokować, no bo to jest też dla nas rozwój i dla was też lepsza jakość, to jest oczywiste, no.
Tak, no znaczy można to fajnie zrobić i też nie będzie jakieś chamskie lokowanie produktu.
Wiadomo, przecież to każdy inteligentny rozumie, że z YouTube'a też trzeba jakby się, jak się za to już zabierasz, to fajnie z tego już coś zarobić i...
Czekaj, wezmę, bo nie chcę ci pomiędzy nogami wyciągać telefonu.
Co? Aha, dobra.
<laughs> Czekaj.
Spoko, więc jakby...
Przede wszystkim właśnie jeśli chodzi o lokowanie produktu, no to to jest jakby z tego się można utrzymać, bo no mówię tak to, znaczy...
<clears throat> No tak.
Teraz tak. Jakub Borkiewicz pyta, skąd wy się w ogóle znacie, panowie? I to było bardzo dużo takich pytań, skąd my się znamy, dlatego no, też odpowiemy na to, oczywiście. Poznaliśmy się w szkole, no bo wszyscy w trójkę kończymy szkołę teatralną w Łodzi, filmówkę tak zwaną, szkołę teatralną i filmową w Łodzi, czy filmową i teatralną.
Filmową.
Tak, no.
I tam się poznaliśmy. Ja byłem z Piotrkiem na roku, czy jesteśmy jeszcze w sumie na roku, bo jesteśmy teraz na piątym roku magisterskim.
Na piątym to jest rok magisterski, mi jeszcze został dyplom, a Sebastian już skończył rok temu.
No. A Sebastian skończy.
Ja już jestem po cudownej magisterce.
Gramy bardzo dużo spektakli. Ja miałem za sobą teraz około 160 spektakli.
Znaczy to jeśli chodzi o Michała.
Sebastian też podobnie, bo bardzo dużo tych spektakli grał w różnych teatrach.
No, dużo. Bardzo dużo.
Ja tak samo. Miałem okazję.
Zapraszamy zresztą, zapraszamy. Michał zaprasza do Teatru Jaracza w Łodzi.
Tak, nasze przedstawienia.
Ja zapraszam, jeżeli ktoś jest z Bielska, to na 6 wcieleń Jana Piszczyka, to tam też gościnnie gram.
Sebastian gra główną rolę tam, to zapraszamy serdecznie.
Dziękuję, misiu. <laughs> I jeszcze zapraszam do Teatru Ateneum. Już w zasadzie jak będziecie oglądać ten odcinek, to 13, 14, 15 o godzinie 19.
No już tak. <laughs>
Róbmy swoje. Zapraszamy, jeżeli ktoś ma ochotę przyjść do teatru, no to i się trochę odchamić, to o kurczę, trąciłem mikroport.
Tak.
No to tak, właśnie,
To zapraszamy.
A ja nigdzie nie zapraszam, bo taki ze mnie właśnie zdolny student.
bo to...
Wariat.
Znaczy, no, psychol. W każdym razie robimy dyplom. Już skończyliśmy też tutaj wspólnie, znaczy to będzie takie nasze wspólne dzieło, które ja tam wyreżyserowałem i razem z Michałem zagraliśmy i Sebastian właśnie pisze do tego muzykę. I to będziemy robić tutaj pokazy, od razu też powiem, wcześniej <laughs> też było to ogłaszane, że będzie wcześniej, no jednak będzie to <laughs> w październiku. Na początku będą pierwsze pokazy w październiku, także będziemy was tutaj wszystkich zapraszać, puścimy trailer na kanale.
Lisu pyta, moi drodzy, ile macie lat? Ja mam 23 lata.
Ja 24.
A ja jestem tym najstarszym kozłem 26, no.
<laughs> Dobra.
Mamy po 18 tak naprawdę.
Tak, ja mam siostrę starszą,
Siostrę.
Która nam pomaga?
która nam pomaga, która jest naszą księgową, która też tworzy z nami to wszystko. Jest Katarzyna teraz w Zielonej Górze, my jesteśmy w Łodzi, pozdrawiamy Katarzynę. <laughs> Pozdrawiam cię, siostra. Sebastian?
Ja jestem jedynakiem.
Ja też jestem jedynakiem.
Jestem smutny i nie mogę nic poopowiadać. Nie, no dziękuję rodzicom, miałem full hajsu jak zawsze. Byłem jedynakiem. <laughs>
Dobra.
No i jeśli chodzi o kolejnego też członka kanału, którego tutaj nie ma, znaczy aktualnie Łukasz już z nami nie pracuje, właśnie chodzi o Łukasza Górskiego, którego kanał możecie obczaić.
Wszystkiego.
Też tutaj gdzieś pokażemy.
Tak, gdzieś.
Łukasz robi fajne improwizacje, imitacje, imituje głosy i bardzo często prowadzi, bardzo dobrze prowadzi różne meetupy, również jest zajebistym konferencjerem.
Głosy, tak, właśnie. Konferencjerem, tak.
Mega...
I
Pozdrawiamy Łukasza. Łukasz od początku kanału tutaj chodził, nagrywał ukrytą kamerą i też tutaj powstanie jakby taka trochę osobna seria, gdzie będę opowiadał o tym na kibelku, jak powstawał kanał i tam też będę wspominał o Łukaszu właśnie.
tak,
<laughs> Na kiblu będzie wspominał o Łukaszu.
Łukasza serdecznie pozdrawiamy i też dajcie mu wsparcie, moi drodzy, zasubskrybujcie, bo to warto, jest naprawdę świetny głos i w ogóle gość serio sobie super radzi na tych wszystkich imprezach, meetupach, on w ogóle prowadzi meetupy, nie?
<laughs> Cześć Łuki. Pewnie się zaśmiałeś, nie? No jest fajnym człowiekiem normalnym przede wszystkim.
Ja nie wiem, czy byliście na meetupie, my byliśmy teraz we Wrocławiu kilka dni temu, no super impreza, Łukasz coś prowadził, naprawdę szacun.
Masę tych imprez, no ogarnia.
Masę imprez po prostu gość się ogarnia, jest świetny w tym. Iwex YouTube, czyli YouTube. Jakiś meeting w Łodzi? Gdzie i kiedy, please?
To w ogóle musimy zorganizować w ogóle z ludźmi, z wami w ogóle takie spotkanie.
Zrobimy. Mamy przestrzeń do tego.
O, i piszcie w komentarzach, co byśmy mogli zrobić, bo myśmy myśleli w ogóle o takim czymś bardzo fajnym, prostym, typu grać co 2 tygodnie w piłkę. Wiemy, że mamy mnóstwo, jakiś orlik ogarnąć właśnie, piłeczkę wziąć i po
Jakiś orlik znaleźć, boisko.
Pewnie.
prostu pokopać.
Plus <laughs> kibicować pomponami.
Dziewczyny tam mogą pomponami kibicować, albo też jak grają, to grać.
Plus jeszcze, moi drodzy, myślimy o to, bo mamy taką zaprzyjaźnioną restaurację i myślimy o tym, abyśmy spotkali się tam razem i sobie zjedli na przykład obiad, kolację, nie wiem, poglądali filmy, produkcje różne razem. I możemy też takie spotkanie zorganizować, bo jest tak ku temu możliwość teraz,
Tak.
No.
że jakbyście chcieli naprawdę wpaść większej ilości osób, to możemy razem sobie zrobić, nie wiem, wieczór, kurczę, kina jakiegoś, poglądać różne filmy, czy na YouTubie, czy jakieś pełnometrażowe, tak? Mercedesoholik pyta, czy bywacie w Koluszkowskim Wulgarze?
No jaha.
Oczywiście, że tak. Zgadza się. To jest nasz przyjaciel, prowadzi tę firmę. To nie jest nasza firma, nie jesteśmy w to związani.
Wulgar.
Tak, Wulgar.
Wulgar, zresztą mamy czapeczki z Wulgara.
Reklamujemy od razu. Może kiedyś nasze stworzymy, <laughs> jakieś naszą markę, zobaczymy.
Tak.
Nie jest to lokowanie produktu, tutaj też nie
Nie jest to lokowanie produktu, w ogóle.
Totalnie nie.
chodzi o przyjaźń.
Ankorn pyta, co ty, Michał, w ogóle robisz w Tau list motywacyjny? Ja tam grałem, to jest w ogóle fajna historia, bo Dużo przeżyć było podczas tego planu, to znaczy byliśmy w takich bardzo niebezpiecznych miejscach w Łodzi, wszystko robiliśmy na pełnym freestylu. Tam oprócz mnie, Magdy i dwóch kolegów nie było aktorów, to byli natursztycy, którzy naprawdę wychowują się w tych przestrzeniach i no było niebezpiecznie. Ogólnie projekt uważam za udany, to był projekt taki powiedzmy non-profit, bo praktycznie nic za to nie dostaliśmy, byliśmy wtedy w szkole teatralnej i dostaliśmy taką propozycję, żeby tam wystąpić. Jeszcze wystąpiłem u Ostrego, w razie kolejnych pytań, bo jeszcze pytaliście się, czy gdzieś jeszcze, i u Bednarka.
Tak, czy ktoś z was gdzieś tam jeszcze gdzieś indziej występował, to ja ostatnio Enej.
Tak, czy gdzie indziej. Sebastian Fenej występował ostatnio.
No, tak, ty też grałeś przecież.
No i też grałeś w teledysku.
Jak w Resmentalizm? Jak to się nazywało?
Tak.
Resmentalizm.
Fragmentalizm, no. Możecie odszukać, jak odnajdziecie, to fajnie.
Tak.
<laughs>
A, no czekajcie, bo Kinga chce wejść do studia, bo z nią dzielimy studio, więc zrobimy chwilę przerwy.
Ja się pójdę się odlać.
Dobra.